Dzisiaj zobaczycie Państwo spektakl szczególny, spektakl magiczny, spektakl wykonany przez dzieci i młodzież w spektrum autyzmu. Tutaj wydarzyć się może wszystko, ale wszystko co najpiękniejsze. Dla naszych dzieci wyjście na scenę to ogromny sukces i ogromne wyzwanie. Będziecie Państwo świadkiem spektaklu, który realizowany jest w ramach projektu Andersen i Nikifor w małopolskiej przestrzeni. Proszę nie spodziewać się tutaj recytacji, <laughs> wielkich scen teatralnych. Będzie to magiczny spektakl, jak powiedziałam, oparty na ruchu i na motywach Andersena i Nikifora. Dzieci przygotowywały ten spektakl pod kierownictwem pod, pod pani naszej wspaniałej reżyser, pani Grażyny Marii Grobelnej Przybyło, wybitnej artystki zajmującej się właśnie ruchem i muzyką w ruchu. Bardzo proszę o zachowanie oklasków na sam koniec i zapraszam do obejrzenia spektaklu. Dziękuję.
Dobry wieczór. Dziękuję, że tu jesteś. Rozsiądź się wygodnie. Wiesz, rzadko mam okazję występować i właśnie dlatego dziś dzieje się dla mnie coś bardzo ważnego. Być może będę dziś ważny nie tylko dla moich najbliższych i opowiem ci, jak umiem najlepiej o tym, jak widzę i czuję świat. Wiem, wiem, doskonale wiesz, jak on wygląda. Z twojej perspektywy. Jest zwykły, niezwykły, piękny i okrutny. To prawda, też tak to widzę. Ale dla mnie często niezrozumiały, skomplikowany. A jak chcę to wyrazić tak, jak podpowiada mi moje ciało, to inni tego nie akceptują albo nie rozumieją. To, co widzę, słyszę i czuję, układam sobie w głowie obrazami. Pomagają mi w tym różne osoby, ale na co dzień zawsze mama, tata.
To, co widzę, to, co czuję, układam sobie w głowie obrazami, a pomagają mi w tym różne osoby. Na co dzień zawsze mama i tata. Mama i tata.
Moja mama mówi, że mam trochę inną głowę niż zwykle. Ale ja myślę, że każdy ma swoją, więc to logiczne, że moja jest inna. Są wśród nas tacy, którzy mają jakieś szczególne zainteresowania, ale jest wielu geniuszy, wielu twórców, ale są też tacy, o których nie wiem za wiele, bo nie mówią, ledwo chodzą i uwielbiają zachwycać się promieniami słońca, przecinającymi się liniami, spływającą wodą, przesypywanym ziarnem. Moja mama mówi, że są jakby zanurzeni głęboko w wodzie i płyną we własnych myślach. Pewnie rozumiecie to lepiej, bo to jest metafora. Ja jej do końca nie rozumiem. Ale to prawda. Uwielbiam pływać.
Nie wiem, dokąd płynąć. Nie wiem, dokąd płynę. Po prostu woda uwalnia mnie od ciężaru. Lubię, kiedy się przelewa. Lubię, jak szumi. Odbija światło, a tym światłem ogrzewa mi twarz. To cud, że może być kropelką albo wielkim jeziorem, wartkim, grającym źródełkiem, wzburzonym morzem. Ile zakrętów, fal i burz przed nami.
Tata mówi, że dam sobie radę, więc płynę dalej. Kiedy pojawiam się na powierzchni wody, bywa różnie. Spotykam tam różnych ludzi. Czuję, że oni uważają, że jestem inny. Nie zawsze jest to miłe. Ale wtedy moja mama mówi mi, że dla niej jestem skarbem. To brzmi nieźle. Wtedy się zastanawiam, czy na skarb można się denerwować? Czy skarb je, skacze i mówi? Mimo to lubię słyszeć, że jestem skarbem. Lubię słyszeć, że jestem skarbem.
Lubię opowieści, szczególnie takie, w których jasno jest napisane, jak kto wygląda i co mam sobie wyobrazić. Dlatego lubię Andersena, bo on właśnie tak pisze. Wszystko jest tam konkretne i zrozumiałe. Tata mówi, że doskonale byśmy się rozumieli. Podobno lubił to pisanie tak, jak ja Lego i tą wodę, o której już opowiadałem.
Bo brzydkim kaczątkiem lub łabędziem jest się tylko w oczach drugiego człowieka.
Teraz, teraz idę w świat. Teraz idę w świat. Na razie jest to podróż z mamą. Jest to podróż z tatą. Ze wszystkimi bliskimi. Ale kiedyś w tę podróż pójdę sam.
Szanowni Państwo, nie będziemy <laughs> przedłużać. Pani Grażynko, jeżeli możemy prosić na scenę. Bardzo Panią prosimy. Dziękujemy. Dzie- Kwiaty i jeszcze takiego tutaj, prawda, skrzata mamy dla Pani.
Ignasiu, czy chcesz coś powiedzieć? Nie. <laughs> Szanowni Państwo, dziękujemy Państwu bardzo za obecność. Tak jak powiedziałam, jest to spektakl szczególny. Dla naszych dzieci to naprawdę było bardzo duże wyzwanie. I myślę, że podołali. Tak. Jesteśmy z Was bardzo dumni, jesteście wspaniali i jesteśmy dumni, że możemy być Waszymi rodzicami. Naprawdę. Dziękuję bardzo.
Ja widzę, że tutaj wzruszenie wzięło, wzięło górę. Proszę Państwa, pani Monika Madej-Cetnarowska, prezes stowarzyszenia, odpowiedzialna za to całe zamieszanie, za ten cały zamieszanie oczywiście w cudzysłowiu. Pani Monika, serce tego projektu i mózg tego projektu, bardzo wielkie brawa dla niej i dla pani Natalii, która, ponieważ pani Monika trochę wywołała mnie do odpowiedzi, to pozwolę sobie skomentować tę pracę. Ten spektakl jest krótki, dlatego że dłużej po prostu nie każdy wytrzyma. Praca z taką grupą jest ogromnie satysfakcjonująca, wspaniała i ma taki pewien wymiar, o którym trudno jakby mówić słowami. Także Pani Moniko, to ja Pani bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, właśnie brawo i zapraszamy Państwa. Je, jeszcze chciałam serdecznie. Pani Patrycja, pani Patrycja, tak? Przy epidiaskopie. Marcin Turek, nasz też, prawda, aktor profesjonalny, lektor. I kochani, wiele wspaniałych osób, tu nie będziemy się licytować, kto jest sercem, kto nie sercem. Ja tylko jestem po prostu takim, takim wyrobnikiem. Naprawdę, naprawdę, proszę Państwa, ponieważ sercem stowarzyszenia są nasze dzieci i mamy, które my wszystkie tworzymy ten, te, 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 to stowarzyszenie, ten cały projekt. Wiem, że dzisiaj nie wszyscy mogli dotrzeć, tak nie do końca dowidzę chyba tutaj, bo myślałam, że podziękuję na, na scenie kilku osobom, ale po prostu ich tutaj dzisiaj nie ma. Ja myślę, że dzięki naszemu stowarzyszeniu troszeczkę się zrobiło głośno na temat spektrum autyzmu. Nie ma dzisiaj pana prezydenta Ludomira Handzla, który dla naszych dzieci wyjątkowych otworzył pierwszą klasę terapeutyczną, ale jest pani dyrektor, pani dyrektor Beata Mac, właśnie pani dyrektor szkoły, która, w której właśnie ta klasa terapeutyczna, proszę Państwa, jest.
I wiele osób dobrej woli, które, które naprawdę dostrzegły nasze dzieci. Dzieci wspaniałe, z którymi praca, tak jak pani Grażynka, jest satysfakcjonująca. Ja osobiście dziękuję pani Monice Nowogórskiej, zaraz się rozpłaczę, dyrektorowi przedszkola Autostop, w którym tak naprawdę powstało to stowarzyszenie. Grupa mam zrzeszonych zapoczątkowała po prostu to stowarzyszenie i dlatego tutaj jesteśmy. Mateuszku, czy chcesz coś powiedzieć?
Tak, właśnie tak. Właśnie tak, że dlatego, że u nas w autostopie wszystko jest bardzo fajnie, bo dlatego, że jest tak fajnie, jak możecie, jak do nas iść.
Teraz już jesteś w szkole numer dwadzieścia jeden, podziękuj pani dyrektor swojej. Pani dyrektor, pomachaj. Szanowni Państwo, zapraszamy Państwa na króciutki, taki, taki skromny, przepraszam, catering. Dzisiaj jest w ogóle trudny dzień, dzień pełen emocji. Yy, dlatego jeżeli coś nam się nie udało, ale ja uważam, że nam się wszystko udało, to przepraszamy, zapraszamy Państwa na skromny poczęstunek. Bądźcie z nami tę krótką chwilę i dziękujemy Państwu za obecność. Dziękuję bardzo.
No, ale odważny, że wziął mikrofon.
Witamy Was bardzo serdecznie, witamy.